Jestem w szoku. Pod ostatnim materiałem z War Thundera udało nam się zdobyć równiutkie tysiąc sto wyświetleń oraz dwadzieścia osiem osób postanowiło zasubskrybować ten kanał, więc za co wam serdecznie dziękuję. Ale przechodząc do informacji, od czasu kiedy nagrywam ten materiał jest już sto czternaście subskrypcji, więc to się wiąże z live'em, który odbędzie się, sam w sumie nie wiem kiedy, ale w najbliższym czasie, najprawdopodobniej za tydzień. A już witam was w War Thunderze, ogólnie z nowości. Udało mi się odblokować T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, o tutaj mam, czemu, nie wiem czemu tam wchodziłem, tak się prezentuje. Oraz, uwaga, uwaga, I S U sto dwadzieścia dwa S. Więc tutaj naprawdę mi się poszczęściło, bo ze skrzynki dziennej udało mi się wylosować milion lwów. I z tego powodu zrobiłem hmm, trochę niemałe zakupy, ale to tam już mniejsza o to. Odpalimy sobie booster. O, dobra, wywalono w to i możemy lecieć do boju, bo o tym jest ten film. Uwaga, uwaga, Japonia. Dobra, tu raczej pojedziemy sobie na C, bo fajnego spawna mamy pod ten punkt. Mi się przynajmniej na nim dobrze gra. Pojedźmy sobie tak, dobra, ma, mamy nuka do dyspozycji, czyli możemy się lekko zabawić i się postarać o nuka. A cóż, w drogę. War Thunder ma swoją historię. Naprawdę. Związek Radziecki z Japonią, która była z Niemcami. W ogóle nie wiem, co tu robi U S A. Izrael to w ogóle. Albo Niemcy z aliantami. Dobra, my sobie podjedziemy tak bardziej taktycznie, czyli nie na pałę na punkt, tylko sobie poobserwujmy ruchy przeciwnika, że tak powiem. Dobra, jednak wjedźmy sobie na ten punkt. I zobaczmy, czy przeciwnicy będą planować jakiś tu atak, czy po prostu nikt tu się nie wybrał. Bo na A to jest zawsze mordownia na tej mapie. Tam to rodzaje wszystkiego. O, jednak coś tu jest, bo nasz tam umarł. Dobra, to ja tam potrz-, popilnuję, że tak powiem, tamtą stronę, żeby nic się tam złego nie przedostało. O, tam coś jest, na minimapie widać. O, już umarło. A jeszcze jeden jest. Dobra, zjedźmy na dół, bo to nie ma sensu tutaj grać. O! Czym ty byłeś? To był brytol, brytol jakiś.
O, jest tam, wychyla się. Z czym ty jesteś? Czy ja cię przebiję? To jest Francuz pewnie. Gdzieś mniej więcej tam zaznaczmy mojemu, może coś z tym zrobi. On by musiał być albo w ruchu, albo oddać strzał. Znaczy tego nie widzę. Nie wiem, czy to czołg, czy, czy tekstura. To jest zastanawiające. To jest czołg. No i nie trafiłem go. Sprytny. Ale nie przebił. Może podjedźmy go sobie bliżej. Dobra, jak na razie wydaje się czysto. Ale nie jestem tego pewien. O, widzę go. Albo i nie. Nie ma. Uciekł. Stwierdził, że ucieknie. Albo ja ślepy jestem, koło niego przejechałem. Oj, cholera. Tam był jednak. Nie przebił.
Oh shit! Oh god!
Leży. Role się odwróciły. <laughs> Oj, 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 niepotrzebnie tam pojechałem. Trzeba szybko wyjechać. Od tyłu. Nie ma. Niszczyciel zniszczony. O, Pantera! Który, kogo my tu mamy? Patrzcie, jaki okaz. Żegnam Panterę. Aż dziwne, że nie wiedział, skąd strzelam. Że w ogóle nie wiedział, że stąd strzelam, nie?
Hello there.
Oj, Tygrys dwa! O, cholipka. Chyba po mnie. Dobra, dałem info mojemu. Jeśli będzie wiedział, o co chodzi. Oj, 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 oby, oby bokiem wyjechał, proszę, oby bokiem wyjechał, oby bokiem wyjechał, oby bokiem wyjechał. To jest I S dwa, ma szansę go przebić. Tylko... E, ty co, on sobie pojechał? Tam coś jedzie. Co to jest za czołg? Widzicie to? Tam z oddali. Ja to postaram się... Patrzcie na to, co tam jedzie.
Rozwalę to zaraz. Co to, jakiś niszczyciel? Wygląda na brytyjski. Chłop nie wie sam skąd dostaje. Zbytnio nie wiedziałem, gdzie do niego mam strzelać. Pierwszy raz widzę taki czołg. Dobra, ja się stąd ulatniam, tylko... O nie, idź sobie. Precz, duszo nieczysta. Dobrze, strzelaj tam do niego. To on się... M... M osiemnaście. Się wysłowić czasami nie mogę. Ho, ale wysadził go. Łeb mu rozsadziło z wrażenia. Dobra, trzeba by było podjechać, tylko tam jest ich spawn. Będzie trzeba trochę odczekać, zanim strzał oddam. Ale to nie ma najmniejszego problemu. Nie ma problemu. No problema. Przeżyłem starcie z Tigerem dwa, jestem zadowolony. Nikogo nie ma na obydwu spawnach, aż dziwne. Dobra, wygląda na to, że zwyciężyliśmy. Tak jest. Dobra, zobaczmy sobie wynik i to będzie na tyle z tego materiału. Postaram się w jak najszybszym czasie zrobić kolejny odcinek. Pamiętajcie o live'ie. O! Ale zanim to odblokujmy sobie T osiemdziesiąt i zacznijmy odblokowywać A S U pięćdziesiąt siedem. Uhuhu! Potężne rozdanie. Takie rozdanie, że na nic mnie nie stać. <laughs> Dobra. Ee... W następnym odcinku... Co, co tu się... A, dobra, bo to muszę kupić jeszcze. Na live'ie będziemy odblokowywać A S U pięćdziesiąt siedem oraz Petkę rosyjską. Żeby już mieć dojście do A S U, bo chcę, żeby... Bo nie wiem, czy wiecie, pewnie nie wiecie, ale kupiłem I S A dwa. Już zdążyłem go odblokować, ale postanowiłem, że nie będę go już... Nie będę go wkładał w załogę, bo nie mam e, tych. Nie mam czołgów na sześć siedem, a nie chcę jakby mieć tylko jedynego, no to postanawiam, że odblokuję sobie A S U oraz S U sto P i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Myślę, że materiał się podobał. I co? Widzimy się na live'ie. Siema.